Cześć siemano, ja jestem Paweł i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku waszej ulubionej serii, czyli Lumpowe Trafy Tygodnia. Na samym wstępie chciałbym was bardzo serdecznie przeprosić za mój głos, jestem lekko przeziębiony, mam nadzieję, że nie będzie wam to jakoś specjalnie przeszkadzać w odbieraniu tego odcinka. Standardowo dla moich materiałów chciałbym serdecznie zaprosić was do dołączenia na największą lumpową grupę na Facebooku, czyli Lumpowicze. Link znajdziecie oczywiście w opisie, tak samo jak dwa pozostałe linki do mojego Instagrama oraz TikToka. Chciałbym wam bardzo serdecznie podziękować, ponieważ udało się ostatnio przebić barierę dwóch tysięcy followersów na TikToku. Mam nadzieję, że się nie zatrzymujemy i będziecie dalej pomagać mi w poszerzaniu naszej lumpowej społeczności. Dodatkowo chciałbym wam podziękować za wszystkie komentarze, lajki oraz serduszka na wszystkich pozostałych platformach. Naprawdę bardzo motywuje mnie to do dalszej pracy. Jako że kanał i moje inne social media są tworzone dla was i chciałbym, żebyśmy razem wspólnie nimi zarządzali, to tutaj pojawia się pytanie do was. Mianowicie ostatnio odczułam lekkie wrażenie, że ta seria jest już lekko monotonna. Mówię o przedmiotach, pokazuję wam zdjęcia i tutaj jest pytanie, na które chciałbym, żebyście odpowiedzieli mi w komentarzach, co mogę zrobić, żeby lekko urozmaicić wam tą serię. Liczę na waszą kreatywność, oczywiście na każdy komentarz postaram się odpisać. Potraktujcie tę sprawę na poważnie i jeżeli chcecie, no bardzo będę liczył na wasze komentarze. Dla mnie jest to równie ważne, żeby te materiały były dla was jak najfajniejsze, a my bez przedłużania lecimy do pierwszego wyróżnienia. No i pierwsze wyróżnienie w tym materiale otrzymuje Michał, który w tym tygodniu znalazł bardzo ciekawe buty. Treści, które dla was publikuję, mogą dawać wam do myślenia, że pewnie znalazł je w lumpie. No i tutaj pomyłka, znalazł je w szafie u swojego ojca. Są to bardzo ładne buty Nike'a z lat dziewięćdziesiątych i w sumie ze zdjęć wcale nie wyglądają na jakoś specjalnie zniszczone. Bardzo ciekawa i popularna ostatnimi czasy biegowa klasyczna sylwetka buta w fajnych stonowanych odcieniach fioletu. Jak napisał autor, buty pochodzą z lat dziewięćdziesiątych. Jeżeli wy jeszcze tego nie robiliście, to naprawdę polecam wam przejrzeć szafę rodziców. Dodatkowo możecie też poszukać coś na strychu lub w piwnicy, gdziekolwiek przechowuje się u was ubrania. Czasem naprawdę można trafić na bardzo ciekawe perełki z lat dziewięćdziesiątych albo i wcześniejszych. Znalezisko Michała kosztowało oczywiście całe zero złotych, więc tym bardziej cieszy. Serdeczne gratulacje, lecimy do kolejnego wyróżnienia. Kolejne wyróżnienie trafia do Pawła, którego serdecznie pozdrawiam, ponieważ często wysyła mi swoje znaleziska na mój Instagram. Oczywiście, jeżeli chcecie, też możecie to zrobić. Oznaczajcie na swoich lumpowych relacjach mój profil. Paweł w tym tygodniu znalazł bardzo ciekawą kurtkę marki Burberry Brit z charakterystycznym logo na rękawie. Ze zdjęcia widzę, że jest to dosyć cienka kurtka, więc fajnie sprawdzi się na aktualną pogodę. Chociaż sezon na kurtki się już kończy, co mnie bardzo oczywiście cieszy, ponieważ uwielbiam lato. Bardzo ciekawe znalezisko, niestety autor nie napisał ceny. Lecimy do ostatniego w tym odcinku wyróżnienia. No i na ostatnie wyróżnienie w tym odcinku w pełni zasługuje Jonasz, który równie często podsyła swoje fajne lumpowe znaleziska. Jak widzicie, w tym tygodniu szczęście musiało mu dopisywać, ponieważ znalazł dwa fajne itemy. Mianowicie pierwszy z nich to bardzo ładna kurtka marki Stone Island, trochę starsze wydanie w białej kolorystyce, niestety nie ma patki. No i drugi item to bardzo ciekawy item jednej z projektantek. Gdzieś tutaj wyświetliła się logo lub imię tej projektantki, ja po prostu nie mam najmniejszej szansy, żeby dobrze to przeczytać. Jest to bluza z kolaboracji, jest to klasyczny czarny hoodie z bardzo fajnym nadrukiem. Sam się zastanawiam, jak przynajmniej jedno z tych trafień nie znalazło się na podium, ale tak czy inaczej Jonasz, bardzo serdecznie gratulujemy.
A my lecimy do miejsca dziesiątego. W tym tygodniu, żeby znaleźć się na podium, wystarczyło uzyskać cztery reakcje. Na miejscu dziesiątym plasuje się w tym tygodniu Kacper, który pochwalił się bardzo ładną czapką Adidas Equipment. Jest to klasyczna linia Equipment z lat dziewięćdziesiątych. Jeżeli kojarzycie starsze wydania marki Adidas, to na pewno kojarzycie ten charakterystyczny kolor. Jest to kolor właśnie przeznaczony głównie dla linii Equipment. Kacper zapłacił za nią sześć złotych. Bardzo serdecznie gratulujemy i życzymy szczęścia i lepszych trafów w kolejnych tygodniach. Na miejscu dziewiątym z liczbą ex aequo czterech reakcji znalazła się w tym tygodniu Gosia, która znalazła buty high-endowej marki Balenciaga. Na pewno kojarzycie tą markę z bardzo popularnych swojego czasu Triple S-ów. Wysokie sneakersy z minimalistycznym logo na języku, charakterystycznie dla Balenciagi pewnie wykonane z bardzo dobrej jakościowo skóry, zresztą widać to po zdjęciu. Bardzo klasyczny bucik, który na pewno będzie pasował do wszystkiego. Serdeczne gratulacje, lecimy do miejsca ósmego. Ósme miejsce również ex aequo z liczbą czterech reakcji zajął w tym tygodniu Chester, który znalazł naprawdę świetną kurtkę marki Stone Island w klimatach Football Casuals. Bardzo ładny, ciekawy oliwkowy kolor z charakterystyczną patką na rękawie. Muszę wam powiedzieć, że znaleźć taką kurtkę na lumpie to naprawdę jeden z moich największych lumpowych graili. Świetne trafienie i naprawdę zazdroszczę znalazcy. No i miejsce siódme, a na nim Szymon, który uzyskał trochę więcej, bo aż sześć reakcji. Znalazł on bardzo ciekawą kurtkę marki Stussy w charakterystycznym motywie Moro. Kurtka ta charakteryzuje się dużym białym nadrukiem na plecach. Możemy zauważyć tam duże logo marki Stussy napisane ciekawą czcionką. Tam pod spodem znajduje się jeszcze bardziej klasyczna wersja. Napiszcie w komentarzach, czy trafiacie Stussy w waszych lumpach. U mnie już bardzo dawno nic się nie trafiło. Teraz lekko niecodzienna sytuacja, ponieważ miejsce szóste oraz piąte zajęła jedna osoba. Mianowicie mowa tutaj o Acnewiuszu, który po raz kolejny pokazał nam swoje świetne trafienia i po raz kolejny już naprawdę nie wiem, który znalazł się na podium. Uzyskał on odpowiednio siedem i dziewięć reakcji. Na miejscu szóstym znalazła się bardzo klimatyczna piżamka w klimacie Kubusia Puchatka. Z tego co widzę, jest to jakieś oficjalne wydanie. Jakoś nigdy nie mogę zapamiętać, jak te piżamki się nazywają. Wiem, że mają jakąś taką popularną, charakterystyczną nazwę. Bardzo ciekawy motyw na suwaku ze słoikiem miodu. No i oczywiście haftowane logo w angielskiej wersji językowej. Bardzo klimatyczne trafienie, serdecznie gratulacje i lecimy do kolejnego miejsca. No i na kolejnym piątym miejscu Acnewiusz pochwalił się już bardziej klasycznym L P U. Jak to często w jego przypadku się zdarza, naprawdę bardzo fajne high-endowe trafy. Może od lewego górnego rogu lecimy z koszulą Y S L, pod spodem znajdziemy koszulę C P Company, dalej marynarka Masona Margieli, czyli już naprawdę bardzo wysoka półka. Kolejna elegancka marynarka Etro. Muszę wam się przyznać, że nie do końca kojarzę tą markę, muszę chyba sprawdzić w internecie coś więcej na jej temat. No i kończąc to L P U, znalazł on również szalik Aleksandra McQueena w charakterystyczny motyw z czaszkami. Bardzo serdecznie gratulacje, tym bardziej, że zająłeś aż dwa miejsca w tym odcinku. Normalnie się to nie zdarza, serdeczne jeszcze raz gratulacje. No i przechodzimy bardzo szybko do miejsca czwartego, a na nim Ireneusz, który znalazł bardzo klasyczną czapkę marki Moncler. Uzyskał on aż trzynaście reakcji i wcale mnie to nie dziwi, naprawdę bardzo ładna, klasyczna czapka z charakterystycznym dla Monclera logo. Wczoraj, a kiedy wy to oglądacie przedwczoraj, miałem bardzo fajną sytuację w lumpie. Jako że miałem wychodzić już z lumpa, zobaczyłem tylko kątem oka na dział dziecięcy. No i na samym końcu, w samym rogu tego działu zobaczyłem to charakterystyczne logo. Gdzieś tutaj pokażę wam zdjęcie, jeżeli śledzicie mojego Instagrama, to już wczoraj je widzieliście.
Przepraszam, przedwczoraj, ponieważ jest tutaj mała incepcja między tym, jak ja nagrywam, a kiedy wy to widzicie. Znalazłem bardzo małą dziecięcą kurteczkę marki Moncler. No i co mnie zaskoczyło, jak porównywałem, wszystkie metki oraz patka sama Monclera jest w jednakowym rozmiarze jak w rzeczach męskich i ogólnie dla osób dorosłych. Bardzo często na przykład w Stone Island, jeśli mamy do czynienia z marką Junior, no to patka i same metki trochę się różnią. No i muszę się pochwalić, że była to moja pierwsza kurtka marki Moncler, jaką znalazłem. No co prawda szkoda, że taka mała i dziecięca, ale zawsze jakaś. Czapka Ireneusza jest sto procent lepsza od mojego trafienia, więc bardzo serdecznie gratulujemy i myślę, że w kolejnym jesiennym sezonie na pewno będzie bardzo dobrze służyła. Miejsce trzecie, a zarazem brązowy medal w tym tygodniu otrzymuje Angelika, która pochwaliła się naprawdę przepiękną kamizelką marki Patagonia. Jeżeli nie kojarzycie tej marki, to właśnie ona słynie z tego typu rzeczy. Bardzo fajnych outdoorowych, trekkingowych itemów, kurtek, kamizelek oraz innych tego typu przedmiotów. Najbardziej marka ta słynie z vintage'owych, przepięknych polarów oraz kamizelek w różne ciekawe printy. Tutaj mamy do czynienia z bardziej klasyczną kompozycją. Gruby misiowaty brązowy polar z czarnymi elementami, bardzo ładny item. Na pewno nada się idealnie na aktualną pogodę, ponieważ sami czujecie, że na kurtkę jest już trochę za ciepło. Taka kamizelka na pewno wpadnie jak złoto. Angelika uzyskała miejsce trzecie, tak jak mówiłem, uzyskała aż czternaście reakcji. Serdeczne gratulacje, a my lecimy do miejsca drugiego. No i miejsce drugie, które naprawdę zrobiło na mnie wrażenie, ponieważ item tej marki zdarza się nader rzadko. W lumpie trafienie itemów tego typu jest praktycznie niemożliwe, są to unikaty. Mówię tutaj o znalezisku Norberta, który zajął w tym tygodniu zasłużone miejsce drugie i uzyskał szesnaście reakcji. Mówię tutaj też o przedmiocie, którego wartość oscyluje w granicach około ośmiu tysięcy dolarów, więc naprawdę sami pomyślcie, jaka jest to ogromna suma za koszulkę. Jest to unikatowy projekt Mosquito Head. Sam o tej marce niestety nie wiem zbyt dużo, choć chciałbym przekazać wam jakieś informacje. Muszę poszukać na zagranicznych stronach internetowych czegoś więcej, ponieważ bardzo zajarałem się tematem. Z tego, co zdążyłem się dowiedzieć, są to jakieś unikatowe, bardzo rzadkie, vintage'owe koszulki. Znalezisko Norberta pochodzi z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego i jak sam autor napisał, jest ona ultra rzadka. Znalazł tylko jedną koszulkę w całym internecie wystawioną za osiem tysięcy dolarów przez kolekcjonera Mosquito Head. Jak wstępnie się dowiadywał, koszulka jest oryginalna, co naprawdę bardzo cieszy, ponieważ tak jak mówiłem, są to rzeczy unikatowe i w Stanach za taką koszulkę na pewno dostanie okrągłą sumkę. Już pomijając wartość finansową, naprawdę wartość kolekcjonerska tego typu koszulek jest nie do opisania. Sprawdźcie sobie z ciekawości inne projekty tej marki i ceny w internecie, naprawdę złapiecie się za głowę. Jednym słowem gratulacje i jest to według mnie jedno z najlepszych trafień tego roku, choć mamy dopiero marzec. Serdeczne gratulacje i życzymy jeszcze lepszych trafień, choć może być już po prostu z tym ciężko. A na miejscu Dawid, który standardowo dla naszych materiałów musi pojawić się w jakimś zestawieniu. Tym razem znalazł on bardzo ładną czapkę Six Panel marki Stone Island w kolaboracji z Supreme. Bardzo ciekawe, że czapka jest zupełnie nowa z metkami. Dawid w tym tygodniu zajął miejsce pierwsze i uzyskał dwadzieścia dwie reakcje. Sam się zastanawiam, jak Jak tego typu itemy trafiają do lumpów, tym bardziej, że czapka jest zupełnie nowa z metkami. Jak wiecie, znalezienie itemu marki Supreme albo samego Stone Island bardzo cieszy, tym bardziej połączenie tych dwóch marek. Kolaboracje właśnie tych marek są dosyć rzadkie, więc tym bardziej cieszy fakt, że taką rzecz udało się znaleźć. Jednym słowem gratulacje i życzę powodzenia w podsumowaniu całego miesiąca. No i to by było na tyle w tym materiale. Bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie, bardzo dziękuję za wsparcie moich projektów. No i tak jak mówiłem na samym wstępie, bardzo proszę was o sugestie, co mógłbym zmienić w moich materiałach, żeby były one dla was ciekawsze. Mówię tutaj o konkretnie tej serii, co mógłbym zrobić, żeby urozmaicić materiały. Jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszam was do wejścia w opis i zobaczenia linków. Znajdziecie tam mojego Instagrama oraz TikToka, zachęcam do sprawdzania. No i to by było na tyle. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie.